Partnerem Układu Porannego jest E dwa V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie E S G.
Spiker Izby Reprezentantów przedstawił nowy pakiet pomocy dla Ukrainy i pozostałych sojuszników Stanów Zjednoczonych. Europejscy przywódcy wzywają do pilnego wysłania pomocy wojskowej Ukrainie. Prezydent Andrzej Duda miał spotkać się w Waszyngtonie z Donaldem Trumpem. Unia Europejska w ramach suwerenności obronnej nie zamierza odwracać się od Sojuszu Północnoatlantyckiego. Prawica zwyciężyła w wyborach parlamentarnych w Chorwacji. Kilkadziesiąt firm w Polsce zgłosiło zwolnienia grupowe. Według ekspertów nie ma powodów do niepokoju. Czwartek, osiemnastego kwietnia, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Spiker Izby Reprezentantów Mike Johnson przedstawił nowy projekt pomocy wojskowej dla sojuszników Stanów Zjednoczonych, zakładający wsparcie dla Ukrainy w wysokości sześćdziesięciu jeden miliardów dolarów. Kongresmenom zostanie także przedłożona propozycja ustawy o ochronie granic. Johnson zaproponował ogółem cztery projekty o wsparciu dla sojuszników. Pierwszy warty sześćdziesiąt jeden miliardów dolarów dotyczy Ukrainy, drugi przewiduje dwadzieścia sześć miliardów dla Izraela, a trzeci osiem miliardów na potrzeby Tajwanu. Czwarta z propozycji to oddzielne środki przeznaczone na przeciwstawienie się Rosji, Chińskiej Republice Ludowej i Iranowi. Projekty nie różnią się znacząco od pakietu przegłosowanego wcześniej przez amerykański Senat. Łącznie są one warte dziewięćdziesiąt pięć miliardów dolarów. W związku z naciskami ze strony Partii Demokratycznej zawarto w nim dziewięć miliardów na pomoc humanitarną dla strefy Gazy i innych obszarów objętych konfliktami. Spiker Izby Reprezentantów w celu uchwalenia pomocy dla sojuszników U S A musiał uwzględnić postulaty konserwatywnych kongresmenów Partii Republikańskiej, zapowiadając zajęcie się ustawą o bezpieczeństwie granic. Przez kilka miesięcy pakiet dla Ukrainy był blokowany przez republikanów, bo domagali się rozwiązania kryzysu migracyjnego na granicy z Meksykiem. Mimo to niektórzy partyjni koledzy Johnsona uważają, że jego decyzja o rozpatrzeniu pakietu pomocy jest równoznaczna z kapitulacją. Z tego powodu mówią nawet o podjęciu próby odwołania go ze stanowiska. Plan spikera Izby Reprezentantów poparł prezydent Joe Biden. W swoim oświadczeniu stwierdził, że pakiet jest niezbędny, ponieważ Ukraina zmaga się z intensywnymi rosyjskimi bombardowaniami, a Izrael jest zagrożony przez Iran. Szefowie rządów Niemiec i Holandii Olaf Scholz i Mark Rutte wezwali państwa Unii Europejskiej do pilnego udzielenia pomocy wojskowej Ukrainie. Ukraiński prezydent Wołodymyr Zełenski w weekend skrytykował swoich zachodnich sojuszników, którzy w jego opinii są coraz mniej zainteresowani wspomaganiem jego kraju w walce z Rosją.
W weekend ukraińska głowa państwa zamieściła w mediach społecznościowych specjalne nagranie. Zełenski mówił w nim o pomocy udzielonej Izraelowi przez państwa zachodnie w związku z atakiem ze strony Iranu. Miał pretensje do swoich sojuszników, że nie udzielili mu podobnego wsparcia, chociaż Izrael, tak jak Ukraina, nie jest członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Kwestia pomocy dla Ukrainy była jednym z tematów posiedzenia przywódców Unii Europejskiej w Brukseli. Scholz i Rutte wezwali do szybkiego dostarczenia Ukrainie systemów obrony powietrznej. Obaj zasugerowali, że państwa zachodnie powinny dokonać pilnego przeglądu swoich zasobów i wysłać Ukrainie sprzęt niezbędny do obrony przed Rosją. Berlin zapowiedział właśnie przekazanie Kijowowi dodatkowych systemów rakietowych Patriot. Rutte nie chciał komentować słów Zełenskiego o hipokryzji Zachodu w kontekście obrony Izraela. Euronews zauważa, że obie sprawy połączyła ze sobą premier Estonii Kaja Kallas, wzywająca do udzielenia takiej samej pomocy Ukrainie. Za opieszałość w dostawach i utratę koncentracji na Ukrainie członków Wspólnoty Europejskiej skrytykował litewski prezydent Gitanas Nausėda. Ukraińskie władze od wielu tygodni zabiegają o przekazanie im wsparcia w związku z coraz intensywniejszymi atakami rosyjskiego lotnictwa. Zełenski we wtorek poinformował, że Rosjanie zniszczyli największą elektrownię znajdującą się w pobliżu Kijowa, bo ukraińskie systemy powietrzne nie miały odpowiedniej ilości rakiet do odparcia ataku. W nocy miało dojść do spotkania prezydenta Andrzeja Dudy z byłym amerykańskim prezydentem Donaldem Trumpem. Rozmowy miały być poświęcone potencjalnej przyszłej współpracy. Głowa państwa poinformowała, że została zaproszona przez Trumpa na prywatną kolację w jego mieszkaniu. Według amerykańskich mediów miała ona odbyć się w Trump Tower na nowojorskim Manhattanie. Prezydent Duda przypomniał o swojej znajomości z byłym prezydentem Stanów Zjednoczonych, dlatego obaj mieli rozmawiać na temat współpracy. Jego zdaniem rozmowy z Trumpem nie będą problemem dla administracji urzędującego prezydenta U S A Joe Bidena. Podobne spotkania są normalną praktyką. Spotkanie miało miejsce w czasie, gdy Unia Europejska przygotowuje się na potencjalne zwycięstwo Trumpa w tegorocznych wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Spory niepokój w Europie wywołały jego wypowiedzi na temat możliwego ograniczenia amerykańskiego zaangażowania w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen zapewnia, że Unia Europejska pomimo swojej strategii suwerenności obronnej nie zamierza odwracać się od Sojuszu Północnoatlantyckiego. W ostatnich miesiącach Bruksela intensyfikuje zwłaszcza działania zmierzające do ożywienia europejskiego przemysłu zbrojeniowego. Starając się o kolejną kadencję na stanowisku szefowej Komisji Europejskiej, niemiecka polityk stawia w centrum swojego zainteresowania tematy związane z szeroko pojętą obronnością. Zdaniem von der Leyen trzema priorytetami Unii Europejskiej powinny być gotowość, inwestycje i partnerstwo między państwami członkowskimi w kwestiach militarnych. W związku z nową strategią pojawiają się pytania, czy zadania Unii Europejskiej nie zaczną pokrywać się ze strategiami Sojuszu Północnoatlantyckiego, zwłaszcza jeśli Brukseli uda się przejąć inicjatywę w zakresie przemysłu obronnego.
Von der Leyen twierdzi, że jej polityka suwerenności obronnej jedynie wzmocni NATO. Komisja Europejska mimo swoich ambitnych programów nie zamierza też przejmować kompetencji państw członkowskich w dziedzinie wojskowości. W ostatnich miesiącach Unia Europejska pracowała nad swoją strategią obronną, skupiając się na rozbudowie przemysłu zbrojeniowego i jego innowacyjności. Konsolidacja ma spowodować ożywienie europejskich firm produkujących sprzęt wojskowy, głównie poprzez składanie wspólnych zamówień przez kraje członkowskie. Do dwa tysiące trzydziestego roku połowa ich budżetów obronnych miałaby być przeznaczona na zakupy uzbrojenia od producentów działających na europejskim rynku. Prawicowa chorwacka Wspólnota Demokratyczna po raz kolejny wygrała wybory parlamentarne w Chorwacji. Na drugim miejscu uplasowała się centrolewicowa koalicja Rzeki Sprawiedliwości, wspierana przez prezydenta Zorana Milanovicia. Kierowana przez premiera Andreja Plenkovicia prawicowa koalicja skupiona wokół Chorwackiej Wspólnoty Demokratycznej wygrała czwarte wybory parlamentarne z rzędu. Według wstępnych wyników podanych przez Chorwacką Komisję Wyborczą zdobyła ona sześćdziesiąt cztery mandaty w liczącym sto pięćdziesiąt jeden miejsc Saborze. Drugi wynik uzyskała Socjaldemokratyczna Partia Chorwacji ze swoimi sojusznikami, która może liczyć na czterdzieści dwa mandaty. Nieoficjalnym kandydatem centrolewicy na premiera jest urzędujący prezydent, który w ubiegłym miesiącu wzbudził spore kontrowersje z powodu deklaracji o starcie w wyborach parlamentarnych. Zrezygnował ze swoich planów dopiero po opinii Sądu Konstytucyjnego. Trzeci wynik z trzynastoma mandatami uzyskał nacjonalistyczny Ruch Ojczyźniany. Dziewięć mandatów miał zdobyć konserwatywny Most, a sześciu posłów wprowadzi do parlamentu lewicowy sojusz Możemo. Pozostałe miejsca w parlamencie zajmą ugrupowania regionalistyczne i mniejszości narodowe. Zbudowanie koalicji rządowej przez Chorwacką Wspólnotę Demokratyczną będzie trudne, bo reszta ugrupowań w trakcie kampanii oskarżała rządzących o liczne afery korupcyjne i zdewastowanie państwa. Wiadomo, że rozmów z Plenkoviciem nie zamierza podejmować lewicowa część opozycji. Liderzy Mostu podczas wieczoru zapowiedzieli, iż ze względów higienicznych chcą odsunąć od władzy obecną partię rządzącą. W dwunastu województwach zwolnienia grupowe do urzędów pracy zgłosiło łącznie dziewięćdziesiąt firm. Zdaniem ekspertów wypowiadających się dla portalu money kropka p l nie ma powodów do niepokoju, bo perspektywy dla polskiej gospodarki są optymistyczne. Dziennik Gazeta Prawna zwrócił się do wojewódzkich urzędów pracy o dane na temat planowanych zwolnień. Ogółem w pierwszym kwartale tego roku w dwunastu województwach blisko dziewięćdziesiąt firm ogłosiło plany redukcji zatrudnienia o osiem tysięcy osób. W ubiegłym roku w analogicznym okresie zwolnienia miały objąć cztery tysiące pracowników.
Gazeta twierdzi, że za całą sytuację odpowiada zwłaszcza spowolnienie gospodarcze w strefie euro. Spadek zleceń i rosnące koszty pracy oraz wynagrodzeń przekładają się więc na redukcję etatów w dużych zakładach. W ostatnim czasie zwolnienia ogłosiły między innymi Nokia, PepsiCo czy Levi Strauss. Zdaniem ekspertów wypowiadających się dla portalu money kropka p l nie ma powodów do niepokoju. Zwolnienia w Polsce są efektem odroczonego spowolnienia gospodarczego i występującym zawsze na początku roku mniejszym zapotrzebowaniem na prace sezonowe. Perspektywy dla przedsiębiorstw w rzeczywistości są optymistyczne, bo w tym roku inwestycje i popyt na pracę mają być dużo większe. Przenoszenie produkcji do tańszych lokalizacji przez międzynarodowe korporacje jest faktem, lecz analitycy uważają, że Polska nadal jest atrakcyjnym miejscem do inwestowania. Stawka godzinowa za pracę jest wciąż dwukrotnie mniejsza od średniej dla całej Unii Europejskiej. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
Partnerem Układu Porannego jest E dwa V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie E S G.